Witajcie w noworocznym odcinku Fox T V, a w nim wydarzenia z życia szkoły przedstawi nam nasza reporterka Inga. Inga, halo, halo, słyszymy się?
W ostatnim tygodniu odbył się turniej w grę FIFA siedemnaście. Nasi uczniowie rywalizowali z uczniami z pierwszego liceum. Ostatecznie zaciętą walkę wygrał Oskar Kaplita z drugiego L O. Drugie miejsce zajął Igor Grochala z drugiego liceum, a trzecie miejsce Kornel Grochala z drugiego liceum. Nieprawdopodobne, ale nie martw się, Kornel, ostatni będą pierwszymi. Młodzież naszego liceum została zaproszona na uroczystości odbywające się w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Nasi uczniowie mieli możliwość między innymi zrobienia sobie zdjęcia z prezydentem Andrzejem Dudą. Zostaliśmy zaproszeni, aby obchodzić trzydziestą piątą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Uczniowie naszej szkoły ruszają z kolejną edycją Duokonu. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa. Jak co roku, gdy zbliżają się święta Bożego Narodzenia, w naszej szkole obchodzimy wigilie klasowe. Całej społeczności szkolnej życzymy wesołych świąt.
Gwiazdami dzisiejszego odcinka są Mateusz i Michał.
Dzień dobry.
Zagrali oni w wysokobudżetowych produkcjach T V N. Chłopaki, opowiedzcie nam o tym.
To może na początku chciałbym przekazać pałeczkę Mateuszowi, on o tym lepiej opowie.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nasza przygoda rozpoczęła się z pozoru dość niewinnie. Pierwszy casting, pierwsze zdjęcia i pierwsze ujęcia. I co? Od razu zauważono nasz potencjał. Michał dostał rolę w serialu.
W serialu Szkoła.
Ja natomiast w serialu Szpital. Cały plan, jak i miejsce akcji było niesamowite. O czym opowie?
Michał, tak. Pojechaliśmy na plan filmowy, to były takie dwa duże hangary, w których były poustawiane ściany, tak wszystko było zrobione tak, jak widzicie to w telewizji. Jakby poszliśmy tam do przebieralni, tak nas zrobili nas, że tak powiem, bo makijaż i
Nabóstwo pragnę dodać.
nabóstwa, tak, zrobili nas nabóstwa. No i zagraliśmy swoje sceny, po czym wzięliśmy za te pieniądze i wróciliśmy do Rzeszowa.
Tak wyglądała nasza przygoda. Tutaj pani prezenterka się śmieje, ale tak było naprawdę, kochani. Dodatkowo pragnę dodać, że nie spotkały nas jakieś zaszczyty, profity szczególne, ani sława, ani pieniądze.
Wygryźli mnie.
No tak było naprawdę i chcieliśmy po prostu przekazać, jaka jest rzeczywistość, jakie są realia w polskich telewizjach. No, to nie są bardzo dobrze płatne prace, ale poza tym trzeba się mocno napracować, żeby jakby te pieniądze dostać.
Jak wiecie, nie funkcjonowaliśmy w myśl zasady zarobić, a nie orobić się, ponieważ całe nagrania trwały dwa dni, czyli czterdzieści osiem godzin, co było ciężkie. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy Was i zapraszam Szpital, odcinek czterysta sześćdziesiąty trzeci oraz Szkoła, odcinek sto dziewięćdziesiąty czwarty. Pozdrawiamy!
Dziękuję bardzo.
To ja dziękuję.
W tym odcinku pytania, co najbardziej denerwuje biolchemów.
Rozszerzony polski.
No, mnie też, a poza tym to nie wiem w sumie. Ale co mamy powiedzieć w ogóle? Co nas denerwuje?
Moim zdaniem jest w porządku i nic mnie nie denerwuje.
Biologia!
Może ja nie wiem. Nie, serio, zaraz się zastanowię.
Mnie denerwuje pani z polskiego.
Dobra. Stresowa. Nie, Jezu, nie wiem naprawdę.
To ja, ja to powiem, że mnie ta klasa denerwuje, tak czasami.
Denerwuje ta klasa. Pięć razy na siódmą dziesięć, dużo nauki.
No, mnie denerwują dwunastominutowe kartkówki z, re- y, z matematyki, nie z religii.
No i nie... Nie mieliśmy w pierwszej klasie wycieczki i...
Ale to jest twoja wina.
To nie jest moja wina!
Znaczy całej, całej klasy dlatego nas denerwuje.
Dziewczyny, co was denerwuje?
Brak snu.
To mnie denerwuje rozszerzony niemiecki. Kontynuacja. Choć nigdy jej nie miałem, no. Dziękuję, dziękuję.
Wraz z Nowym Rokiem porada od najważniejszego mężczyzny w naszej szkole, czyli pana dyrektora.
Myślę, że rada będzie taka troszkę niestandardowa, ale bardzo bym Wam życzył, żeby po latach mile wspominać ten czas, który minął i nie żałować sytuacji takich, które byłyby dla Was jakieś wstydliwe, które byście chętnie wykasowali ze swojej pamięci, ale jednak one już zaistniały. Dlatego Wam życzę taką radą starą, by, byście żyli tak, żeby o Was dobrze mówiono i żebyście żadnej takiej dziwnej sytuacji nie żałowali w przyszłości.
Dziękujemy. Jest z nami Ala, jedna z współtwórców kolejnego projektu naszej młodzieży. Ala, opowiedz nam, co robicie.
Zastrzyk Kultury to festiwal artystyczny organizowany w ramach projektu Młodzież dla Miasta i w ramach tego całego naszego festiwalu odbędzie się wiele koncertów, wiele warsztatów, wernisaż, a także noc planszówek. Dodatkowo podczas całego festiwalu można się będzie dowiedzieć czegoś o krwiodawstwie, także zapraszamy na wykład o nim oraz na wykład motywacyjny Szymona Mierzwy, który zmotywuje Was do działania. Co jeszcze? Wstęp jest bezpłatny. Festiwal odbędzie się trzynastego i czternastego stycznia tutaj w naszej szkole w drugim liceum. Koncerty będą oczywiście na auli i będzie na przykład taki zespół jak Daj Spokój, czyli taki katolicki rock, to powinno każdego zachęcić. <laughs> Oprócz tego, no dobra, nie? <laughs> No serio, wszystkich do tej pory zachęcało. Albo, wytnij się. Albo Michał Jurkiewicz, czyli świetny piosenkarz, on wykonuje poezję śpiewaną. Noc planszówek natomiast odbędzie się w Królestwie Bez Kresu. Wszystkie informacje można znaleźć na naszej stronie na Facebooku oraz na wydarzeniu, także serdecznie zapraszam.
Polecam. Będzie klawo.
Witam Was wszystkich po raz czwarty i teraz dwa krótkie suchary. Jaki jest ulubiony ocet prokuratora? Winny. A dlaczego łąka jest mokra? Bo polana.
Dziękujemy Ci za obejrzenie czwartego odcinka Fox T V.
Lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie.